Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku mam dla was fajnego newsa, ponieważ jak wiecie po wczorajszym materiale, że zacznie się za niedługo taki ale maraton, ale z przepustki. Za trzy i pół tysiąca golda będziecie mogli zdobyć czołg Felice, który ma dostać buffa, więc uważam, bardzo dobra inf- informacja, ta premka będzie jeszcze lepsza i w sumie zaczyna się taki etap w World of Tanks, gdzie Wargaming wypuszcza nam już na-, naprawdę bardzo dobre czołgi premium dziewiątego poziomu. I co? Sama ta maszyna dostanie buffa między innymi do, do top speeda, do mocy silnika i przy okazji do mocy na tonę. Poprzez to do czasu celowania. Ponadto po bokach będziecie mieli osiem stopni opuszczania, więc, więc to też ważne, by nie było to tylko z przodu, ale na boczkach również. To, co mi się bardzo podoba, to prędkość pocisku została zwiększona o sto pięćdziesiąt metrów na sekundę, więc tapeczki naprawdę b-, będą bardzo szybkie. I jak wiecie z poprzednich materiałów, co ja mówiłem o tym czołgu, że może być on ciekawy, interesujący, wciąż mnie delikatnie boli, że ta celność działa jest tam na poziomie zero przecinek cztery. Ale myślę, że to nie będzie jakiś problem, ponieważ jest tutaj bardzo dużo alfa na medzie i też to będzie taki med do grania na bliskim dystansie, na pancerz, na wieżę, e, więc jak najbardziej jestem fanem takie buffy, by po prostu szybciej gdzieś dojechać, by zagrać na opuszczanie, to jestem kompletnie fanem. Także tak. I ponadto planuję wam w tym odcinku pokazać moim zdaniem najlepszy czołg w World of Tanks na dziesiątym tierze, czyli dwa sześć zero. E, I pogramy sobie tutaj na zestawiku takim, e, jaki właśnie mam, czyli H P, staba plus dosyłacz. Bardzo lubię grać w taki sposób. Niby niektórzy uważają, że staba na dwa sześć zero nie jest potrzebna. Można tak grać, ale jak wiecie, gracie gdzieś bardziej mobilnie, gdzieś się ciągle poruszacie, czy obracacie kadłub, to ta staba jednak warto to mieć do statycznej gry. Jak najbardziej wentylacja by była le-, lepszym wyborem, e, albo nawet turbo, e, by zająć pozycję i stać na jakimś nasypie, to można jak najbardziej. Omówię wam jeszcze perki, mm, tak standardowo jak w każdym odcinku staram się to robić, czyli dajemy tutaj braterstwo, naprawa, praktyczność, żeby skrócić ten czas, e, odnawianie się materiałów eks-, eksploatacyjnych, niebezpieczeństwo, koordynacja zwiad. Takie standardowe, basicowe, te perki już są na, na tyle dobrze wyjaśnione, uważam przeze mnie, że nie ma co jakoś się tutaj zastanawiać. Tutaj też takie standardowe, e, na każdego H T K, na każdego meda wrzucam to w taki sposób. E, na celowniczego tutaj tak samo kamon nie ma sensu wrzucać. E, taki zestawik ogólnie powiem wam, że praktycznie na każdy czołg się sprawdza. No może poza jakimś medem, bo tam rzeczywiście te maskowanie by się przydało. Kierowca w taki sposób. Hamowanie sprzęgłem akurat powiem wam, że mogłoby się przydać na ten czołg, ponieważ dwa sześć zero jest dosyć, jeśli jest bardzo szybkie, ale jest mułowat-, mułowate pod tym względem, że się wol-, powoli obraca, więc nad tym można by było się zastanowić. M-, możecie potestować. E, I też napiszcie mi, co uważacie o tym czołgu. Ja rzeczywiście uważam, że to jest na-, najlepsza maszyna w wocie. Świetnie mi się ten gra. E, bardzo do-, dobre średnie mam ponad to na nim. No i sto procent moje też jest bite. E, także no, e, idealny ładunek, mieć szybsze pociski. Jestem fanem na randoma osobiście. E, z walki w zwarciu można by było zrezygnować na bezpieczne magazynowa-, na bezpieczne magazynowanie, jeśli kogoś wkurza po prostu e, amorak. Ja osobiście nie mam takiego problemu, także polecimy sobie z takim zestawikiem. Także dobra, mamy już bitewkę, e, dał nam szturm, w sumie po raz kolejny na odcinku dał nam szturm. I co my tutaj możemy zrobić tak, tak naprawdę, co ciekawego? E, możemy zacząć jakoś stąd, ustawić się na pesteczkę, dać te, na, ten przesz-, na tym przestrzale bombę czy tam dwie, może zdążę, e, bo krócenie pod ten środek, pod tego mida wiąże się z bardzo dużym ryzykiem, ponieważ mogą po prostu na was wychylić i was dobić, także nie wiem, czy na samym początku nie zacząłbym tak, e, w miarę bezpiecznie, by dać jakąś pesteczkę, <laughs> właśnie tak jak powiedziałem, albo coś takiego. Zazwyczaj gram ta-, w taki sposób na randomie. Początek taki bezpieczny, później obserwuję, co się dzieje na minimapie i tyle, stąd jakby nie mam żadnego problemu z, też z tym robieniem uszkodzeń. E, random też na tym polega, że raczej granie agresywne w pierwsze tempo nie popłaca. Bardzo ciężko, już rzeczywiście trzeba być fe-, fenomenalnym graczem, by grać w taki sposób. Jestem bucikiem, także wiecie jak jest. E, i co? Chyba nikt nie przejechał. Albo ktoś przejechał po czerwonej linii i zaraz mi wyjdzie z tych krzaków. Jest na to szansa, ale ogólnie stoją. Hm. Interesujące. No, w sensie patrząc na line-up przeciwnika, że tutaj są same leopardy i same lodówki, to też nie oczekiwałem niczego większego. <laughs> Poza tym, że będą gdzieś właśnie stali pod kapem albo, albo na zamku, ale że aż tak? To akurat ciekawe. Jest, jest leopard i jeden drugi. My-, myślałem, że przynajmniej jedne... Uuu, widzieliście to? Ale pstunia. Huh. Taką bombę dałem. Łapa jest szybka. Także tubka na banie wleciała. Wiecie, kar-, karpia trzeba ogłuszyć, tak? <clears throat> Także taka pesteczka. No, W Z K. Akurat w momencie, jak mnie kaszel złapał, to chłop przejechał. Niefortunnie, niefortunnie. Myślę, że tego leoparda możemy... Boję się, że z zamku mnie ktoś celuje. Jest jeszcze F V B spota, także nie wiem, czy wychylanie na to, to, to byłby dobry pomysł. Ale, ale spójrzcie też, co dzieje się w tej bitwie, co nie? Eee, no ale to jest problem jakby rzeczywiście line-upów, tak? Eee, matchmaking już ma mało co do tego, e, czym ludzie grają, tak? Jak ktoś gra F V-ami, Leopardami, a te czołgi są najbardziej popularne w World of Tanks, to nic dziwnego, że później są takie bitwy i są one niezbalansowane, bo ludzie na-, narzekają na szybkie bitwy, ale nie rozumieją do końca, e, dlaczego tak się dzieje, że o, bitewki są szybkie. No, tutaj wam śpieszę z wytłumaczeniem właśnie dlatego, że w matchmakingu jest multum papierowych czołgów, które po prostu jak, jak dostają spota, mniej, mniej więcej jak, jak ten Leopard, to giną i się rozpływają. Także tak to wygląda. dwa tysiące uszkodzeń mimo tego już mam. Mm, już albo dopiero. Zależy w sumie. I jakby na to spojrzeć. Zastanawiam się, czy nie będzie tutaj błyskawicy właśnie. E, nie przebiję go pod takim kątem. Tutaj nie, nie ma co się nawet łudzić. E, więc chyba wrócę po prostu. Albo mogę podjechać. Dobra. Za-, z-, zaryzykujemy, możemy podjechać delikatnie.
Że tą błyskawicę się uda jakoś od dołu. Uuu, do tego się nie spodziewałem, że ziomo wychyli tutaj na mnie, ale no to tutaj ciekawa decyzja, muszę przyznać, że wolał zamiast się zatrzymać, jakoś tak kurczę pograć sobie, jeszcze pożyć chwilę, to wylać się po mnie po prostu tak o jolo jolo. <clears throat> Jala jala. Ciekawe. O, jest Bezetunia. Na Bezetunie musimy uważać, bo może mnie dobić akurat. Miał, miał tam szansę na dobicie mnie. Ale no nie zagram od lewej, tak? Bo plan był taki, by zagrać od lewej. O, dobra. O, wyjechałem jak bocik, szczerze. Więc, więc raczej zginę. Nie chciało mi się jakoś naokoło jechać specjalnie. Myśl, myślałem, że W Z gdzieś tam zostanie po lewej stronie. No i widzicie, nawet takim najlepszym czołgiem niestety w takim matchmakingu nie da się wiele zrobić. E, takie też życie w tym World of Tanks zafajdanym, że czasami się po prostu nie da, nie ma opcji, ale może mu pociągnę z tarana. Oj, bratku. Kto tu nie ma perków na tarana? On mi zadał dwadzieścia dwa uszkodzenia. dwadzieścia dwa damage'u zadał mi, a ja jemu tysiąc. I to jest właśnie to. Niewożenie czasami perków na medy, co jak najbardziej rozumiem, w sensie perków na tarana, na medy, wiąże się z tym, że po prostu jak ktoś was wleci, to ma się przekichane, stąd bardzo <laughs> trzeba uważać, żeby nikt was tutaj nie złapał za udo w taki sposób. Jeszcze tego lighta może pociągnę. Jeszcze tego? Chwila, czy ja ściągnę trzy czołgi z tarana bym ściągnął w tej bitwie? <laughs> Oj, grubo. Fajnie. Spoko jest. Także no. Polecimy sobie dalej. <clears throat> Ale chyba już e, nie dobiję tego A X-a, nie? Niestety nie. Mimo tego zobaczcie, jak tym czołgiem się łatwo te uszkodzenia robi, co nie? Że byłem w stanie dociągnąć jeszcze tą bitewkę do tych moich średnich prawie uszkodzeń, bo ja na tym czołgu miałem tam chyba pięćset albo pięć dwieście, więc te cztery dziewięćset z tak trudnej bitwy, z tak trudnego matchmakingu to i tak jest fenomenalny wynik. Bar- bardzo fajnie to wyszło. Mm, więc jest spoko. Tutaj rzeczywiście coś tam pograłem, coś poklikałem, ale mam nadzieję, że kolejne bitwy będą lepsze, bo ten czołg ma ogromny potencjał. E, bardzo go lubię. E, także no, poniżej pięciu ka to i tak nie jest dobry wynik. E, I zobaczcie, <laughs> oddałem tylko osiem strzałów, w sensie przebiłem osiem strzałów, bo starana bardzo dużo <laughs> zrobiłem. Dwa ramy w bitwie? Fajnie, fajnie. Akurat tym czołgiem też można taranować. E, niektórzy myślą, że i siedem jest idealny pod tarana, ale T dwa sześć zero też naprawdę na takie medy jest niebezpieczne, także lecimy z... Dobra, mamy kolejną bitewkę. E, tym razem dało nam El Halufa. Co my tutaj będziemy mogli na El Halufie zdziałać, co? <clears throat> No my tutaj będziemy mogli porobić ciekawego. Myślę nad przejechaniem na A jeden, na B jeden, ponieważ tak naprawdę są dwie arty i na dwie arty jedyna pozycja, w której bym mógł zagrać, to jest tutaj na blisko. <clears throat> A tam zazwyczaj nie ma jakoś dużo uszkodzeń, więc myślę, że zagranie akurat tego rogu w tym przypadku nie jest głupie. Nie lubię grać rogu, ale, ale myślę, że naprawdę w niektórych przypadkach, jak tak czytamy sobie już rzeczywiście line-up z drużyny przeciwnej, to jak najbardziej można to zrobić. Więc pociśniemy tak sobie. I co? Myślę, że tam spotkam jakieś dwa czołgi na pewno. <clears throat> dwa sześć zero bardzo możliwe, I S siedem. Zobaczcie zresztą, jak dobrą penetrację ma ten czołg. trzysta czterdzieści P N to jest rzeczywiście e, już taka wartość, że praktycznie żaden czołg nie ma oporu przed wami. No może poza E trójką, ale takie esetki, mausy to już kompletnie nie mają pancerza. E, I powiem, I powiem wam, że między innymi przez to, jakby połączenie tego działa, tej celności działa z tak dużą penetracją, z takimi fajnymi pociskami, to już rzeczywiście jest groźnie. I tak, i tak bym zabrał tą pesteczkę, więc wolę się zatrzymać i dać po prostu pełny strzał, niż strzelać jakiegoś głupiego snapa. Jestem tego zdania, że warto było się tutaj zatrzymać. Sądziłem, że koledzy jako tako podjadą, by walczyć ze mną, ale widzę, że się boją, wstydzą się. O, i też Arta tutaj gra. Hmm, to nie fajne akurat. O, jakoś tak. A dobra, bo ja nie wziąłem poprawki na to, że ten lewy włas sto czterdzieści jest niżej jakby. Wow. Czy, czy to? <laughs> Jeśli już teraz jest koniec, bo... <coughs> No i się ogólnie zaśmiałem, ale masakra. Masakra. Prawy włas jest wyżej od tego, lew... yy, od tego lewego. Dobra, ale myślę, że ja tutaj go jak, jak najbardziej mogę dominować do czasu, aż Pudzian nie przeładuje. Ja też miałem tutaj delikatnego farta, że ta jagoda mi nie dała peseczki, ale Arta, no co ty robisz tym Artą, no gościu. Isa nie przebijemy. Jeśli tu jest taki policzek ogólnie w Isie siódmym, eee, proszę, proszę dać mi cofnąć. To, kumpel. Halo? Dobra. Jagoda strzeliła. To jest taki pikselek i zresztą widzicie, że świeci mi się na zielono, więc jest szansa to przebić. O, o. I właśnie będę robić materiał z takich sztuczek. Eee, przed wylotem do Chin wam, wam stworzę materiał, w którym wam będę pokazywać na czołgach niektóre takie pikselki i ponadto jeszcze inną sztuczkę, żebyście po prostu mogli się czegoś nauczyć z tej gry. Z wocika. Dobra, kolejna pestunia pudziana. Już mamy dwa tysiące. Jakby sam fakt tego, że przyjąłem bez sensu dwa pociski. O, o ale mnie Arta tutaj gnębi. Zostawię. Pamięty. Dobra, sto cztery H. Nie no, ta Arta to tak dudni.
Już wolałbym dostać gonga za tysiąc, szczerze, niż za pięćset od arty i jeszcze mieć stana, nie? To jest obrzydliwe. Ale foszyk fajny. Gdyby nie, nie był pchany przez Polaka, to... I jeszcze mi lufą zblokował, trzecie to? Wsadził mi lufę w tył wieży i... O, znowu. Ci ludzie nie są świadomi tego, że jakby od tyłu czołgu można lufą blokować i wybijać te pociski. No i to też jest akurat materiał e, do, do nagrania i jak najbardziej, który będę chciał stworzyć, ale to właśnie tutaj w pomocy z Frankiem, bo on jest ekspertem tego. Ekspertem takich sztuczek. No i się zna chłopak. No, gdzie to lata? Kapiszony takie. Gdzie to lata? Co to ma być? Może go dobiję. Nie no. E, ktoś policzy, ile pocisków dostałem od arty w tej bitwie? Gdybyście mogli? Jestem aż ciekawy. O, kolejny i kolejny. No tutaj nic dziwnego, nie? Że jest to słaba bitwa, ale <clears throat> myślę, że jesteśmy w stanie to dotargać jeszcze. Jeśli nie wyjadę po tego Leoparda i po dwa sześć zero i nie dostanę spota, to jest szansa, że coś tutaj jeszcze zrobimy. Tak do pięciu tysięcy, wiecie? Dociągnąć do pięciu ka e, jako tako będzie ok. Ma, mam nadzieję, że ten K dziewięć jeden mnie nie dobije. O, ma spota. Ja nie wiem, czy tam Streeta nie ma na półce. To? Jest chyba szansa na to. Ta piątka dostała bardzo duży przestrzał z prawej, spójrzcie. Leopard ze Streetem mu musiał dać. Bo dostał dwa gongi, więc tak to troszkę wygląda. I jakby były to pestunie właśnie ost... O nie, dwa sześć zero. Nie spodziewałem się, że on wyjedzie tutaj na mnie. Sądziłem, że, że jakoś się pochowa, czy będzie dalej uciekać. On wychylił na mnie, dobił mnie. No, taka bitwa. Jakby sam ten zamysł, żeby pojechać właśnie na róg, na A jeden był jak najbardziej okej, moim zdaniem. Ale no niestety nie wyszło mi to tak w taki sposób, w jaki chciałem. Mówi się trudno, ale no cóż, myślę, że pociśniemy jeszcze jedną bitewkę i będzie ok. Dobra, także taka to była bitewka. Myślę, że pykniemy jeszcze jedną na spokojnie. Oj, mój chory ładnie poklikał. Patrząc na to, że pojechał agresywnie na, na mordownię, to szacun. Szacun w ciul. Także zagramy jeszcze jedną bitwę. E, I co? Rzuciło nam tutaj mapę Overlord. Co my tutaj możemy zrobić? Ogólnie tak naprawdę ja jakoś tutaj tak e, raczej nie rozkminiam specjalnie, tylko zawsze w każdym czołgiem gram na linii cztery. E, jakoś staram się dawać darmowe pesteczki, a może później jakoś delikatnie rotuję, czy to medem, czy to w sumie lightem nawet, e, jakimś takim, którym gram bardziej pod damage i tak gram z tej czwórki, bo wiecie, dojazdowe pesteczki zawsze takie dwie, trzy, e, to fajnie mieć, taki wiecie, początek delikatny przed fajną bitwą. E, ostatnio miałem fajną grę esetką, tylko w sumie delikatnie popsułem, bo miałem bitwę właśnie na Overlordzie, grając z tej pozycji w sumie tylko i wyłącznie na czternaście tysięcy. Zrobiłem dziewięć i pół i przeciwnikom zostało chyba jeszcze sześć tysięcy H P, więc no potencjał był bardzo duży. Ale no cóż, błąd taki jeden i widzicie, jak to jest. Nie rozumiem ludzi, którzy tak wychylają z tego środka, ponieważ gdyby moje te, moje te deki były gotowe, to on ma garaż. A gdyby jeszcze była lodówka na tej snajpie, to fiu fiu, panie kolego, <clears throat> garaż gwarantowany. I co? E, co tu będzie w tej bitewce się działo ciekawego, co? E, możemy się zastanowić nad tym. Jest S T dwa, są te dwa H T ki. Raczej zbytnio tutaj nie pogram, e, więc daliśmy tylko jedną darmową pesteczkę. Bywa i tak, nie? Jakby bitwy są różne. W tym przypadku udało się dać tylko jedną pestkę. Nie wiem, czy bym nie przerotował jakoś do środka, by wjechać albo tutaj, e, albo jakoś od mida właśnie zagrać, ale to dopiero w delay. Jakby widzicie, że nie kierowałem się od razu tam w pierwsze tempo. Nie ma też takich e, stricte raczej nałożonych e, taktyk, czy pozycji, w których stoję całą bitwę. Raczej lubię dosyć e, mobilnie się poruszać po mapie i reagować na to, na to co się dzieje. Jak wiecie, e, z, z automatu to już się wyrobiła taka tutaj, wiecie, w sensie z e, tego, jak długo gram w WOTA, się wyrobił taki, taki automatyzm, że po prostu coś widzę na mapie i tam jadę. Bądź ewentualnie nie jadę. Daliśmy fasetkę i jak mogliście zauważyć, ta górna płyta, się, ta wieża naprawdę była fajnie skontowana, a mimo tego i tak weszło, ponieważ no te trzysta czterdzieści P no to jest naprawdę chora wartość jak na H T K. <clears throat> No i nie było żadnego oporu, tak? Boję się troszkę delikatnie tych, tych T D-ków, które mogą gdzieś tam sobie stać. Ale jest też Polak. No i sądziłem, że po woziku może się uda. Niestety e, nie weszło, ale on też mi nie dał tej bomby. Także jest w porządku. W sumie bardzo ciekawe jest to, że ja często gram jakimiś większymi szrotami na odcinku, co nie? I, i robię takie bitwy po, po pięć sześć tysięcy, a tutaj no gram moim zdaniem najlepszym czołgiem w World of Tanks i, i mam takie giereczki, wiecie, no tam jakoś w pierwszej bitwie niecałe pięć tysięcy, później trzy i pół, tutaj też taka, oj, tego się nie spodziewałem, akurat mnie ograł delikatnie. E, nie spodziewałem się, też się zagadałem mimo wszystko, no i dał mi gonga, także ciekawe. E, grille, co, co te dwa grille kombinują? No. No jeszcze raz wychyli i mi huknie. No, standardowo. Tragiczna bitewka. O, to jest to. Wy, wymiana na, na sześćdziesiąt T P. Polska maszyna.
Polski Chevito. No cóż. Może damy coś w slita. Może damy jeszcze jedną. <clears throat> Liczę na to. A jak nie, to będzie trzeba coś pokombinować więcej. Ale ta bitewka za chwilę się powinna uspokoić, tak na dobrą sprawę. I być może... Yy, I to jest właśnie też ten taki błąd, który większość ludzi popełnia. Ja też yy, ciągle błędy popełniam. Nie da się grać perfekcyjnie w World of Tanks. Jest zbyt dużo tutaj, wiecie, e, elementów losowości. Ale no, bardzo dużo osób właśnie takie błędy popełnia i to bardzo często, że chce zbyt szybko coś zrobić i w tej bitwie było podobnie. No i przez to na, na dobrą sprawę mam garaż. Także to była lipa delikatna. Bywa i tak, ale takie życie. No cóż, także wyczekujcie materiału. Być może, czy się uda w tym tygodniu, po, powinno się udać. Postaram się na piątek albo na sobotę wam nagrać jakiś poradnik. Więc jak coś, to wpadajcie i by nie zapomnieć, by nie przegapić przede wszystkim materiału, to, to, to zostawcie panowie subika. Także dzięki wielkie za odcinek. Ja, ja się żegnam. No tutaj tak naprawdę nic ciekawego się, się nie wydarzyło. Takie materiały też wstawiam, żebyście mogli zobaczyć, że no mimo wszystko nie w każdej bitwie robię po pięć ka. Tak to bywa, gorsze bitwy też się trafiają. Ale myślę, że warto, wsta- warto wstawiać takie odcinki, by po prostu ludzie byli świadomi, że fioletowi gracze też jednak popełniają błędy. Także takie życie. Dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się. Także miłego, siemano, trzymajcie się.